Jestem Mariusz. Śpię sobie w krzakach tutaj.
Możesz pokazać?
Nie mam domu. Taki jestem.
Pokaż swój nocleg, jeżeli chcesz.
Tu.
Prowadź.
Jeżeli ktoś widzi, to zobaczcie sobie. Patrzcie, gdzie sobie śpię. Otóż to, o, patrzcie, tu, tutaj są te, o, o, tu jest moje miejsce.
Jakoś to sobie trochę ułożyłeś. Skąd jesteś w ogóle?
Jestem stąd, ze Starosielc.
Ze Starosielc. Długo w Starosielcach?
Od urodzenia.
Od urodzenia, no.
trzydzieści jeden lat.
Pozdrowisz widzów?
Tak. Pozdrawiam was wszystkich, żeby was nigdy to nie spotkało, co mnie spotkało. Patrzcie, tu jest hala, była firma i tu jest moja nastawnia. Tu cały czas żyję i tu jestem. Także wiecie, to jest, to jest,
Z czego żyjesz i co jesz?
wiem to, co mi ludzie kupią. Pod sklepem.
A z czego żyjesz?
Z czego żyję? Żyję z tego, że po prostu ludzie mi kupią i zjeść, dadzą mi zapalić i dadzą mi wypić.
A jak planujesz zimę?
No na tym to jeszcze się zastanawiam, ale pomyślę. Iglo sobie zrobię. O.
Będziesz chciał nagrać jeszcze jakiś materiał? Bo widzowie na pewno będą się pytać.
Tak.
No to zapraszamy. Dzięki za wywiad.